Witajcie w nowym vlogu. Ja witam Was serdecznie wprost z kempingu Bartek, na który przyjechaliśmy wczoraj, żeby odpocząć w ramach długiego weekendu. I zgodnie z tradycją chciałabym pokazać Wam, jak wygląda kemping, na którym jesteśmy. A jesteśmy na kempingu Bartek w Ustroniu. My jesteśmy rozłożeni na boisku byłym. To już jest końcówka kempingu. No i tradycyjnie idziemy na spacer. Zapraszam. Kemping znajduje się częściowo w lesie. Nie jest super duży, ale nie można też powiedzieć, że jest mały. Specjalnie wstałam troszeczkę wcześniej, żeby pomimo sporej ilości osób spokojnie nagrać Wam tego vloga. Jak widzicie, on jest częściowo zalesiony, a częściowo jest na takiej patelni, także możecie sobie wybrać, gdzie stajecie. A teraz po kolei pokażę Wam, co my tutaj mamy. Główne życie na kempingu odbywa się mniej więcej tutaj, czyli na placu zabaw, albo w tym namiocie, który widzicie z oddali. Tutaj wczoraj było bardzo dużo dzieci. W namiocie, z tego co się orientuję, są organizowane w sezonie animacje. Cały kemping ma postać takiego artystycznego nieładu. Zobaczcie sobie na te zrobione ławeczki. Tu jest taki dość nietypowy rower.
Z tego co wiem, w zeszłym roku było też tutaj mini zoo, ale w tym roku jeszcze go nie ma. Nie wiem, czy nie będzie. Dopytam, to uzupełnię wam informację. No i dochodzimy do początku. Ten szary budynek to jest recepcja i wjazd. Jeżeli chodzi o sanitariaty, to pokażę Wam, jak to wygląda. To są sanitariaty. I dodatkowo to też jest sanitariat. Tutaj w tej budce jest toaleta, umywalka i prysznic. Zobaczymy, czy to jest otwarte. Otwarte. I to jest sanitariat jednoosobowy. Tutaj mamy sanitariaty damskie. Jest jeden prysznic i trzy ubikacje. Tam w oddali widzicie zrzut nieczystości. Tutaj mamy dodatkowy prysznic, też osobną łazienkę z pralką. Czekajcie, tu wam strasznie słońce świeci. Miejsce do mycia naczyń. Toaletę męską też z prysznicem, tam wam nie będę wchodzić.
I tam, tutaj mamy też jeszcze jeden prysznic. No, ten jest taki już wymagający odświeżenia. Co trzeba powiedzieć? Trzeba powiedzieć, że mimo tego, że ten kemping jest praktycznie pełny, wczoraj było tu całkiem spokojnie. Można było spokojnie odpocząć. Cisza, spokój. Są miejsca wyznaczone, gdzie możecie rozpalić grilla, rozpalić, przepraszam, ognisko. Natomiast grilla możecie sobie rozpalić przy przyczepie. Co jest też fajne? Fajne jest też to, że kemping jest 15 minut od centrum Ustronia i idziecie do niego wzdłuż Wisły takim laskiem. Do Ustronia oczywiście. Jeżeli chodzi o ceny, to my za naszą trójkę zapłacimy 68 zł za dobę. I tutaj nie ma rozdziału, czy bierzemy prąd, czy nie bierzemy prądu. Czyli za przyczepę płacimy 25 zł i my na przykład stoimy, nie jesteśmy podłączeni do prądu, ale oczywiście istnieje taka możliwość, są skrzynki z prądem. Taka ciekawostka jeszcze, na kempingu jest zakaz ruchu rowerów. Tak właściwie pan właściciel, który opiekuje się tym kempingiem, też widać, że się bardzo stara, bo wczoraj po nas podjechał na hulajnodze, zapytał, czy wszystko jest ok. To też jest takie dosyć miłe, bo widać, że zależy mu na tym, żeby goście czuli się dobrze. Ale kemping jest troszeczkę dziki. Jak widzicie, obejście tego kempingu zajęło mi dużo mniej czasu niż to było w kempingu Łęk. To też może świadczyć o tym, że jeżeli chodzi o gabaryty, no to mamy tutaj z czymś znacznie mniejszym do czynienia.
Ale jeżeli szukacie kempingu w Beskidzie Śląskim, żeby się zatrzymać na weekend albo jako baza wypadowa do Ustronia, do Wisły, to możecie go brać pod uwagę, o ile nie oczekujecie jakichś super wypasionych sanitariatów, bo jak widzicie nie jest ich zbyt dużo. W tej chwili są dwa damskie i dwa ogólnodostępne i męskich jest chyba jeden, czyli jest 5 albo 6 pryszniców na cały kemping. Ale nie jest on też za duży, także ciepła woda była, jak się kąpaliśmy wczoraj, nie musieliśmy stać w kolejce, więc sami ocencie. A jeżeli nie byliście w Ustroniu, to może warto się wybrać. A teraz, zgodnie z zwyczajem, zobaczcie kilka klatek, co udało mi się nagrać w samym Ustroniu. I jak wyjdziecie z kempingu, to bezpośrednio przy nim są kaskady, nad którymi możecie wypocząć, rozłożyć kocyk, a nawet się wykąpać. I tą dróżką, o której mówiłam Wam wcześniej, dojdziecie bezpośrednio do centrum Ustronia. Wjeżdżamy teraz na Czantorię. Koszt biletu w górę i w dół dla naszej trójki, czyli dwa normalne i jeden ulgowy, 76 zł. Co oznacza, że jest 25 zł drożej niż na Palenicę, jak wjeżdżaliśmy w Szczawnicy. Ale też jedzie się dłużej.
Dotarliśmy na szczyt Czantorii. Jeszcze przed nami wieża widokowa.
Mam zgodne. O, proszę.
No, idziemy na wieżę.
O, nie wiem. Kubuś, dostaniesz, jak pójdziemy tam, bo tobie widać, tu jest kiszone. Pamiętasz?
Bilet na wieżę widokową dla dorosłych 7 zł, dla dziecka do lat 12 bodajże 3,50.
Płaciliśmy 15 w sumie.
15 zł, tak?
No, nie wiem.
A to jakoś mniej.
Nie wiem, nie tego. Jedyne co byłoby fajne, gdyby była drewniana, nie?
No.
Chyba to no się idzie tylko.
My już kończymy nasz spacer i wchodzimy na kemping. Na kempingu Bartek znajdziecie też sporo ciekawych tworów, jak na przykład wannolot.
Czyli najczarniejszy koń w stajni Ferrari. Wspominałam Wam już, że panuje tutaj artystyczny nieład? Myślę, że wannolot jest właśnie takim artystycznym wyrazem. Opuściliśmy właśnie kemping Łęk. Kuba, jak wrażenia?
Fajne, kupiłem dziś sobie, mamo, jak to się nazywało?
Harmonijka.
Harmonijkę i bardzo
A jak Ci się kemping podobał?
czadersko. Umiem na niej już grać.
Czadersko? Dobrze. Tata MacGyver, co sądzisz o kempingu?
Nie może być.
Może być.
Fajna lokalizacja nawet.
Lokalizacja jest bardzo blisko centrum, jest to dobra baza wypadowa.
Sympatyczny właściciel.
Sympatyczny właściciel, bardzo pomocny. Także myślimy, że wrócimy.
Nawet widziałem, że ma.
A tymczasem pozdrawiamy Was serdecznie i do następnego vloga. Pamiętajcie o łapkach i o subskrypcji kanału.